Dzień dobry, słonecznie witam Państwa prosto z Rabki Zdroju. Tak, dzisiaj właśnie tu zawędrowały Meteo Podróże. Rabka Zdrój, czyli jedno z najbardziej znanych uzdrowisk w Polsce. A tutaj w Rabce znajduje się ośrodek wypoczynkowy Madohora Słońce. Jak widzicie, słońca pod dostatkiem i bardzo nas to cieszy. Taka złota polska jesień oczywiście fantastyczna. Em, tutaj stawiamy na dietę i ruch. O diecie już za moment porozmawiamy. Za mną widzicie miejsce, które chyba każdy poznaje. Tak, tutaj możemy grillować, ale uwaga, z racji tego, że będziemy o diecie rozmawiać, diecie owocowo-warzywnej, to tutaj z pewnością dzieją się fantastyczne spotkania związane z grillowaniem warzyw. Uczymy się takich rzeczy, a na czym dokładnie polega dieta owocowo-warzywna? O tym już za moment. Dieta i ruch są ogromnie ważne w naszym życiu. O dietę w ośrodku wypoczynkowym Madohora Słońce w Rabce Zdroju dba doktor Barbara Szczuka-Urbańczyk. Witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Pani doktor, nasze kolejne bardzo miłe spotkanie, no jeszcze w takim towarzystwie pyszności, które teraz na stole są, no to robi się jeszcze piękniej, bardziej kolorowo, ale zacznijmy od pytania, czym tak naprawdę jest dieta? Bo myśląc o diecie, to od razu nam się kojarzy, że to jest coś, co będzie dla nas trudne. Czy tak faktycznie musi być?
Nie, niestety nie może być tak trudne, dlatego że dieta warzywno-owocowa dostarcza organizmowi bardzo dużo mikroelementów, antyoksydantów, prawda, błonnika i to wszystko wpływa na nasze zdrowie. Korzystamy z takich warzyw jak warzywa korzeniowe, liściaste, prawda, dyniowate, psiankowate, a z owoców przede wszystkim grejpfrut, grejpfrut, jabłuszko, cytryna, no i w, w sezonie też truskawek, czy tam malin, czy jagód. Jest to dieta, która naprawdę jest bardzo smaczna, bardzo. Proszę Pani, proszę zobaczyć, jak piękne surówki robimy z tych właśnie warzyw, pięknie ozdabiamy, przyprawiamy, nie tylko surówki, ale też soki, prawda, faszerujemy tutaj warzywa, na przykład tutaj paprykę, czy tam inne warzywa jak dynie, też faszerujemy, cukinię, zapiekamy te warzywa. One są naprawdę bardzo pyszne, bardzo pyszne, są dobrze przyrządzone, dobrze są przyprawione. W pierwszym dniu y, każdy po prostu przechodzi tak jakby stres, prawda?
Szok chyba.
Szok, tak. Ale jak ludzie sobie zdają sprawę, że po prostu to jest dobre dla zdrowia.
Pani doktor, w takim razie jaka jest kaloryczność tej diety?
Więc kaloryczność tej diety jest osiemset kilokalorii dzienne, dziennie.
Proszę Pani, dlatego, że po prostu musimy spalić wszystkie toksyny, czyli to odżywianie zewnętrzne zostaje zatrzymane, prawda, i przechodzimy na odżywianie wewnętrzne. Wszystkie nieczystości, prawda, toksyny, martwe komórki nekrotyczne, śluzy, wszystko ulega spaleniu. W pierwszym dniu jeszcze wątroba nam pomaga i daje nam z glikogeny cukry proste, ale to tylko w pierwszym dniu, a już od drugiego dnia następuje oczyszczenie naszego organizmu, co jest właśnie celem naszej diety, żeby oczyścić organizm, a przy okazji jeszcze spalić tkankę tłuszczową, bo też następuje ketoza odżywcza, czyli spalenie tkanki tłuszczowej. Głównie chodzi o to, że nie wolno przekroczyć te osiemset kilokalorii, bo jeżeli przekroczymy te osiemset kilokalorii, to ośrodek głodu włącza się, no i koniec naszego oczyszczania. To jest celem diety, żeby przywrócić taki stan zdrowy człowieka, prawda, te wszystkie nasze układy hormonalny, prawda, nerwowy, żeby przywrócić do stanu dobrego, prawda, i wszystkie parametry zdrowe, zdrowotne, żeby były w, dobre, w normie, prawda.
O tym, że dieta działa i podoba się gościom, świadczy też to, że w tym roku piękny jubileusz.
Tak, proszę Państwa, mamy w Madohorze, obchodzimy dziesięciolecie naszego ośrodka i bardzo chciałam Państwu, przede wszystkim naszym gościom, podziękować za wspólne biesiadowanie przy tych naszych surówkach.
Bardzo dziękujemy pani doktor za rozmowę, za te cenne rady, drodzy Państwo. A ja oczywiście zapraszam Was na kolejne spotkanie w tym pięknym miejscu, zdrowym, tak, tak, bo zdrowie najważniejsze, no mniej więcej około godziny osiemnastej. Piękna, złota polska jesień, mamy słońce, ale nie może być inaczej, skoro jesteśmy właśnie teraz w Rabce Zdroju, a dokładnie w ośrodku wypoczynkowym Madohora Słońce. Ze mną menadżer tego ośrodka, Marta Urbańczyk-Szemraj. Witam Cię serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa, dzień dobry.
Marto, no fantastyczna pogoda, miejsce też szczególne z racji tego, że stawiamy tutaj na dietę i ruch.
Zgadza się. Głównym tutaj takim hasłem przewodnim jest dieta, czyli tak zwana dieta lecznicza, gdzie y, założeniem jest nie tylko oczyścić organizm, y, tak zwany powszechnie zrobić detoks, ale y, też przede wszystkim uruchomić ćwiczenia, przede wszystkim ćwiczenia z trenerem, które są tutaj prowadzone, dzięki czemu średnio trzy kilo tygodniowo Jest mniej.
I to jest piękne, bo to jest bardzo zdrowe tracenie tych zbędnych kilogramów.
Tak, zgadza się. Jest to wspierane przez procesy wewnątrz organizmu, które pozbywają się nadmiaru i tkanki tłuszczowej, tak zwanych złogów. Prócz tej diety oczywiście jest też praca z trenerem, tak? Ponieważ te efekty da się osiągnąć przy też pracy, kiedy organizm pracuje. W ośrodku proponujemy różne formy treningu tutaj przede wszystkim z trenerem. Jest to między innymi ćwiczenia na basenie, ćwiczenia na sali sportowej, e, ćwiczenia w siłowni, na naszym boisku wielofunkcyjnym, jak również też wyjścia na kijki Nordic Walking z trenerem oraz na takie wyjścia, że tak powiem, rekreacyjne na szlaki tutaj Lubonia, niedaleko, które się znajdują. Ponadto ten cały proces ruchu wsparty jest dodatkowymi zabiegami typu masaże profilaktyczne, jak i również na różnego rodzaju dolegliwości. W kapsułach spa tak zwana, gdzie są hydromasaże, które pobudzają tą tkankę naszą tłuszczową, tą limfę, która się znajduje w organizmie, do aktywnej pracy, tak? Dodatkowo możemy tutaj skorzystać też z zabiegów upiększających u pani kosmetyczki oraz też skorzystać z tak zwanej naszej solankowej komnaty, gdzie możemy się inhalować, tak, żeby te nasze też drogi oddechowe oczyścić.
Wspominałaś też o basenie. Ja chciałabym się tutaj troszeczkę zatrzymać z racji tego, że to jest ogromnie ważne, bo widziałam, jak goście ćwiczą, jak razem z fizjoterapeutką powtarzają te ćwiczenia, które ona im pokazuje. I to jest bardzo, bardzo ważna sprawa, żeby to były osoby, które znają się na rzeczy, które są fachowcami w swojej dziedzinie, które wiedzą, jak należy ćwiczyć. A jeśli mówiłyśmy o diecie, jak należy się odżywiać, jak przeprowadzać się przez tą dietę.
Tak, ten ruch tutaj jest przez profesjonalistów, że tak powiem, nadzorowany, ponieważ przyjeżdżają tutaj do nas wczasowicze i w wieku młodym, jak i również podeszłym, więc dobranie i zorganizowanie grup docelowych, że tak powiem, jest bardzo ważne, prawda, żeby i w każdym wieku gość mógł tutaj no, realizować cel, w jakim przyjechał, tak, czyli poprawa tego zdrowia i tego samopoczucia naszego.
No dobrze, bogatsze o tą wiedzę, bogatsi o tą wiedzę możemy teraz my jeszcze troszkę rozkoszować się tym słońcem, a już za kilka minut prognoza pogody, na którą serdecznie zapraszam. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję, dziękuję.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Czas na prognozę pogody, a prognoza pogody z dość, przyznacie, nietypowego miejsca. Tak, tak, to nowo otwarty basen w ośrodku wypoczynkowym Madohora Słońce w Rabce Zdroju, a ze mną fizjoterapeutka pani Agata. Witam serdecznie pani Agato i od razu pytam, co nam daje taki trening ćwiczenia w wodzie?
Przede wszystkim wyporność wody sprawia, że nasze ciało staje się lżejsze, dlatego nasze stawy są odciążone. Ćwiczenia w wodzie może wykonywać prawie każda osoba, szczególnie po zabiegach, po ingerencjach chirurgicznych. Super wpływają także dla osoby otyłe, które mają problemy z wagą.
Czyli woda, same plusy to najważniejsze, a czy woda jutro będzie z nieba leciała? Zaraz się przekonamy. Przepiękna polska jesień, przepiękne słońce, no i miejsce, w którym się znajdujemy. Witam Was bardzo serdecznie, pora na prognozę pogody. Jesteśmy w jednym z najbardziej znanych uzdrowisk w Polsce, czyli jest to Rabka Zdrój. Dokładnie znajdujemy się na terenie ośrodka wypoczynkowego Madohora Słońce. Słońca tutaj nie brakuje, jak Państwo widzicie, ale też fantastycznej atmosfery. Spędzać tu, tutaj czas można na różne sposoby, ale najważniejsze jest to, że stawiamy na dietę oraz na ruch, czyli ogólnie mówiąc na poprawę naszego stanu zdrowia. No ale co będzie działo się z pogodą? Czy się poprawi, czy się popsuje? Sprawdźmy to właśnie teraz. Sposoby na relaks są różne. Jednym z nich, i to bardzo efektywnym i efektownym, jest wsłuchiwanie się w szum tego górskiego potoku, a także podziwianie przyrody. Naprawdę fantastyczne miejsce. Witam Państwa bardzo serdecznie. Prognoza pogody. Jesteśmy w Rabce Zdroju, a dokładnie w ośrodku wypoczynkowym Madohora Słońce. Moi drodzy, tak, tutaj też są takie okolice i naprawdę każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Właśnie ta chwila relaksu bardzo przydatna. Na co dzień tego nie mamy, a tutaj naprawdę można odpocząć. Można odpoczywać w różny sposób, ale bardzo przyjemnie odpoczywa się, kiedy pogoda jest taka jak dzisiaj, czyli tego słońca nie brakuje. Jak będzie jutro? Czy będzie z nami słońce? Zobaczmy.
Witam serdecznie. Czas na prognozę pogody. Jesteśmy w Rabce Zdroju. Cały czas, dziś cały dzień spędzamy właśnie tutaj, a dokładnie w ośrodku wypoczynkowym Madohora Słońce. W tym momencie znajduję się w miejscu, które być może Państwo znacie i nieraz odwiedzacie, mianowicie w Komnacie Solnej. Dlaczego warto przebywać w takim miejscu i odwiedzać komnatę solną? Ano dlatego, że działa bardzo pozytywnie na nasz układ oddechowy, układ nerwowy i układ krążenia. A to jeszcze nie wszystkie pozytywne aspekty. Moi drodzy, jeśli chodzi o pogodę, o właśnie, będziemy brać głęboki oddech, będziemy oddychać czystym powietrzem. Sprawdźmy właśnie teraz.